Matematyka to nie tylko zbiór zadań zdanymi i szukanymi. To magiczny świat liczb, dzięki którym uczeń poznaje prawdziwą naukę. Ja wiele lat temu, zastanawiając się, kim chciałbym być i co robić w przyszłości, chciałem być dobrym nauczycielem. Nauczycielem, który poprowadzi uczniów w świat nauki, ale taki, który ich zafascynuje. Starałem się zawsze i staram się pokazywać, jak nauka może stać się świetną zabawą. Ale żeby podążać w tym kierunku, potrzebny jest odpowiedni sprzęt, a takim sprzętem dla ucznia i nauczyciela jest podręcznik. I takim podręcznikiem może być podręcznik MAC Edukacja, który właśnie trzymam w rękach. Polecam go z całego serca. Niesamowita szata graficzna powoduje, że uruchamiamy prawą półkulę, a prawa półkula odpowiada za zapamiętywanie, a więc uczeń lepiej zapamiętuje. Bogactwo treści, zadań, tabel, wykresów powoduje, że uczeń łatwiej rozumie, niezależnie od tego, na jakim znajduje się poziomie i co już umie. Jeśli szukacie Państwo podręcznika, który uatrakcyjni Waszą lekcję, ale jednocześnie spowoduje, że uczeń przestanie bać się tej matematyki, to właśnie podręcznik MAC jest idealnym wyborem.